No i proszę bardzo. Telewizory lądują na śmietnikach. Czy to znaczy, że złotowianie przestali cokolwiek oglądać? Sprawdzimy to w naszej dzisiejszej sondzie. Co lubi pani oglądać?
Tak jak leci, wszystko po kolei. No najwięcej jak to starsi, seriale i dzienniki, wiadomości.
Właściwie mało oglądam filmów, seriale niewiele, czyli tych klasycznych brazylijskich, argentyńskich nie oglądam.
Miło, M, M jak miłość.
Szczególnie to lubię filmy z tym Stevenem Seagalem. Tak, takie, wie pani, no jak to się mówi, z dreszczykiem, nie? No lubię tak samo filmy, jakby horrory, bo to dzisiaj co się dzieje u nas, to jest horror.
No jak to powiedzieć, takie romanse raczej, nie? Bo takich innych to raczej nie lubię, tych horrorów i takich to raczej nie oglądam w ogóle.
Komedie. <laughs> Przede wszystkim komedie.
No, na przykład Avatar, taki dobry film, tak po mojemu. Co jeszcze? Ostatnio Sherlocka Holmesa na przykład sobie oglądałem. Tak różnie, co mi po prostu przyjdzie na myśl, to sobie obejrzę.
Kurde, sensacyjne. Horrory. Takie.
Chociaż nie modne, ale coś z westernu takiego, no, coś takiego, nie?
Fantastyczne, romantyczne, komediowe. Czasem historyczne.
Różne. Nie mam, nie mam specjalnie y, wybranych.
Dobry telewizor, dobry. Może cię jeszcze ktoś kiedyś przygarnie. Dla ZlotowskiePL Agnieszka Piec. Dobry telewizor, dobry. Dla ZlotowskiePL Agnieszka Piec.
Też bajki bardzo lubię, nie? Misia Jogi, myszkę Miki, kota Jerego. No i więcej poza tym, co nasze filmy to są bardziej nieatrakcyjne.